Cześć kochani! Tradycji musi się stać zadość, więc jak co piosenka, to też filmik o tym trochę, co miałam w głowie, kiedy się ona tworzyła i no, chciałabym wam trochę o tym opowiedzieć. Tak naprawdę w ogóle się zabrałam do tej piosenki, w sensie generalnie ja już od jakiegoś czasu w głowie miałam takie pragnienie, żeby napisać piosenkę o tym, co będzie, w sensie <laughs> o tym, że Bóg nadchodzi, że przyjdzie ze swoją chwałą, że właśnie, że On jest tym, który przychodzi, że Jezus powiedział, nie znacie dnia ani godziny, ale że Pan jest blisko, nie? I miałam strasznie na sercu to, żeby właśnie napisać o tym piosenkę, o powtórnym powrocie Jezusa na ziemię. Może kiedyś tak się może szczegółowo jakoś tym podzielę, ale ja generalnie w ogóle z tym, co jest w Apokalipsie, miałam trochę, w sensie jakiś czas temu miałam taki trochę lęk do tego, w sensie dla mnie to była też pewna taka trochę niewiadoma, trochę taka obawa, kurczę, jak to będzie wyglądać i tak dalej, i takie myśli, jejku, czy dożyję końca świata i takie w sumie miałam takie, kurczę, może lepiej chyba było <laughs> zabrać się z tego świata przed tym. No, ale od pewnego czasu nie mam tego lęku przed tym. W sensie mam takie wręcz na odwrót, że pragnę, żeby Boże Królestwo przyszło na ziemię, ponieważ wtedy nastąpi pokój, nastąpi dobroć, miłość i wtedy będzie taki tak naprawdę prawdziwy porządek, prawdziwy ład, który jest w stanie zapewnić tylko Bóg. Tak naprawdę miałam w głowie dwa jakby fragmenty. Wiedziałam, że na pewno chcę coś zaczerpnąć z Apokalipsy, bo głównie w tej księdze jest tak, głównie, nie głównie, no w innych też jest tam trochę napisane o powtórnym przyjściu Jezusa, ale chciałam właśnie zaczerpnąć coś z Apokalipsy do tej pieśni i tak naprawdę w sumie tam poszedł cały fragment z Apokalipsy po prostu w tym bridge'u, że Alfa i Omega tam było, ja jestem Alfa i Omega i to mówi Pan, który był, który jest i który przychodzi. I wzięłam ten fragment i miałam drugi fragment jeszcze w głowie i to była ta przypowieść o pannach roztropnych i nieroztropnych. O tej całej sytuacji z tą lampą i oliwą. I właśnie kiedy wyśpiewałam ten fragment, czekam na ten moment, to nie jest tylko takie, o dobra, kiedyś będzie i tak sobie gdzieś tam z tyłu głowy czekam. Pragnę cały czas trwać w takiej postawie czekania, postawie Takiej świadomości, że to może naprawdę przyjść w każdym czasie. Nie znam dnia ani godziny, ale chcę być na to gotowa. Chcę, żeby moja lampa cały czas była zapalona. Chcę mieć pod dostatkiem oliwy, żeby moja lampa nie zgasła. Wiem, że tak naprawdę tylko jeden wers jest tak w sumie tak zaczerpnięty, ale tak naprawdę w tym jednym wersie się kryje to całe sedno, w sensie, że to, co miałam na myśli. Niech lampa płonie, czyli chcę być cały czas w oczekiwaniu, chcę być cały czas w gotowości, chcę być cały czas w świadomości tego, że to może się stać w każdym momencie. I taką postawą chcę żyć. Chcę czekać na Boże Królestwo, aż Jezus przyjdzie ze swoim porządkiem i wtedy naprawdę będzie już w porządku. Nasza ojczyzna jest w niebie, jesteśmy tutaj tymczasowo, więc wiadomo, jest jeszcze dużo do zrobienia tu na ziemi. Wierzę, że Bóg każdego z nas też tutaj powołuje, żeby robił różne rzeczy i to jest super. I jak póki tu jesteśmy, korzystajmy z tego i róbmy, co do nas należy. Ale miejmy też z tyłu głowy, że Bóg jest blisko i no, że właśnie czekamy na powrót do taty. Czekamy, aż on ze swoją potęgą, ze swoją chwałą wstąpi tu na ziemię. To będzie na pewno niespotykany widok. I jakoś po prostu, wiecie, ja właśnie pisałam tę pieśń z taką radością i z takim po prostu podekscytowaniem nawet, nie? Nie z lękiem, nie ze strachem, ale z taką, wiecie, byłam podjarana tym bardzo, w sensie jestem podjarana. I no, a w ogóle zaczęłam, wiecie, usiąść do pianina po dosyć intensywnym dniu i miałam takie, kurczę, chcę coś napisać, nie? No i się stało. <laughs> No i dzięki bardzo za obejrzenie tego filmiku. Miejcie dobry, najbliższy czas, błogosławiony. Trzymajcie się i z Panem Bogiem. Yo, yo.